Cukrzyca jest chorobą przewlekłą, która dotyka milionów osób na całym świecie. Wraz z rosnącą częstością jej występowania, naukowcy i badacze nieustannie poszukują sposobów, jak zapobiegać tej chorobie. Ich poszukiwania ostatnio okazały się bardzo owocne. Niedawne badania dowiodły bowiem, że pewna witamina odgrywa bardzo istotną rolę w regulacji poziomu glukozy we krwi i zmniejsza ryzyko rozwoju cukrzycy. Tak więc, jeśli chcesz zmniejszyć ryzyko rozwoju tej choroby oraz lepiej kontrolować poziom glukozy we krwi, to posłuchaj tego filmu do samego końca. Drodzy widzowie, całkiem niedawno, bo w marcu tego roku, opublikowano szalenie ciekawe badanie, w którym wykazano, że w niektórych przypadkach, niebawem dowiecie się Państwo w których, ryzyko rozwoju typu drugiego można zmniejszyć, suplementując pewną popularną witaminę. Nie trzymam dłużej w niepewności i zdradzę, że tą tajemniczą witaminą jest nasza stara, poczciwa witamina D. A ja nazywam się Marek Skoczylas, jestem lekarzem i promuję zdrowy tryb życia. Zapraszam na dzisiejszy film. Jak widzimy na ekranie, badanie, o którym będę dziś opowiadał, dowodzi, że witamina D zmniejsza ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego u osób dorosłych ze stanem przedcukrzycowym. No właśnie, zanim przejdę do konkretów, dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, krótko przypomnę, czym w ogóle jest stan przedcukrzycowy. Krótko mówiąc, jest to taki stan, w którym poziom glukozy we krwi przekracza normę, ale nie jest jeszcze na tyle wysoki, aby zaklasyfikować go jako cukrzycę. A o tym, w jaki sposób objawia się stan przedcukrzycowy, w jaki sposób go zdiagnozować, opowiem nieco później, dlatego zachęcam Państwa do pozostania ze mną do końca tego odcinka. A teraz wróćmy do naszego tematu głównego. Od razu podkreślę, że nie zaczął on się cieszyć zainteresowaniem naukowców dopiero w ostatnich latach. Już wcześniej przyglądano się tym zależnościom, jednak przeprowadzone dotąd badania nie były zbyt miarodajne. Dlaczego? Co najmniej z kilku powodów. Po pierwsze, miały one wysokie ryzyko błędu. Po drugie, trwały zbyt krótko. Po trzecie, nie były zaprojektowane z myślą o prewencji pierwotnej cukrzycy typu drugiego. I wreszcie po czwarte, ich wyniki nie były statystycznie istotne. Jak zatem widzimy, tych nieprawidłowości było całkiem sporo. Ale na szczęście sprawę w swoje ręce wzięli ci wspaniali amerykańscy naukowcy, którzy dokonali przekrojowego przeglądu wszystkich danych, czyli tak zwanej metaanalizy, i zobaczmy, co udało im się ustalić. Co ciekawe, żadne z nich z osobna nie wykazało niczego istotnego, ponieważ były to małe badania.
Dopiero połączenie danych z tych wszystkich trzech prób pozwoliło badaczom dojść do bardzo optymistycznych wniosków. Jakich konkretnie? Ano takich, że witamina D skutecznie zmniejsza ryzyko rozwoju cukrzycy u osób ze stanem przedcukrzycowym. Mowa oczywiście o cukrzycy typu drugiego. Jeszcze raz zaakcentuję słowo skutecznie, ponieważ jest to słowo klucz. Zacząłem trochę od końca, od przedstawienia wniosków, ale chciałem wspólnie przyjrzeć się niektórym danym, aby mieli Państwo pełen obraz tego, w jakim stopniu witamina D chroni nas przed rozwojem cukrzycy, jeśli zmagamy się ze stanem przedcukrzycowym. Zachęcam Państwa do tego tym bardziej, że jestem niemalże przekonany, choć nie będę się z nikim zakładał, że spora część moich widzów zmaga się z tym problemem, nie będąc nawet tego świadomym. Obiecuję, że jeszcze wrócimy do tego wątku za chwilę, ale zanim to zrobimy, zajrzyjmy do naszego badania. Myślę, że pierwszą informacją, o której warto wspomnieć, jest to, w jakich dawkach podawano uczestnikom witaminę D. W pierwszym badaniu było to dwadzieścia tysięcy jednostek międzynarodowych na tydzień. W drugim cztery tysiące jednostek międzynarodowych, ale na dzień. Natomiast w trzecim trzy tysiące jednostek międzynarodowych na dobę. Czyli trzeba to wyraźnie podkreślić, że były to w miarę wysokie dawki. Dla porównania, według najnowszych rekomendacji dotyczących suplementowania witaminy D w naszym kraju, zdrowa osoba pomiędzy dziewiętnastym a siedemdziesiątym piątym rokiem życia według urzędników powinna przyjmować do dwóch tysięcy jednostek międzynarodowych witaminy D na dobę. Idąc dalej, na uwagę zasługuje również fakt, że przed badaniem u większości uczestników stwierdzono niedobór witaminy D w organizmie. Biorąc pod uwagę te wszystkie elementy, naukowcy odkryli, że suplementowanie witaminy D zmniejsza ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego u osób ze stanem przedcukrzycowym o piętnaście procent. I teraz pewnie Państwo pomyślicie sobie, o co całe te halo? Przecież to niewiele. I oczywiście trudno się z tym nie zgodzić, ale po pierwsze, bardzo duże znaczenie ma tutaj słowo kluczowe, że są to dane statystycznie istotne, natomiast im uda nam się wyżej podnieść poziom witaminy D, tym ten procent bardzo mocno się zwiększa, o czym przekonacie się Państwo w dalszej części tego filmu. Czyli możemy mieć pewność, że nie jest on dziełem przypadku. A po drugie, nawet jeśli w ten sposób uda nam się uchronić przed cukrzycą chociaż jednego na kilkunastu pacjentów, co w przełożeniu na światową populację daje miliony osób, to uważam, że gra jest naprawdę warta świeczki. Kontynuując, w przytoczonym przeze mnie badaniu jest jeszcze kilka perełek, o których chciałbym Państwu powiedzieć, ale żeby Państwa nie zanudzać, to wybrałem te najbardziej istotne. I od razu podkreślę, że nie są to rzeczy, które musicie Państwo zapamiętać.
Przechodząc do sedna. Tym, co zwróciło moją uwagę podczas czytania tego badania, była informacja, że ryzyko wystąpienia cukrzycy było znacznie niższe u osób, u których poziom witaminy D utrzymywał się na w miarę wysokim poziomie. Dla uściślenia dodam, że było to pięćdziesiąt nanogramów na mililitr lub też więcej. I w tym przypadku ryzyko przerodzenia się stanu przedcukrzycowego w cukrzycę było u nich niższe, uwaga, aż o siedemdziesiąt sześć procent w porównaniu do osób, u których poziom witaminy D utrzymywał się na niskim poziomie. Trzeba przyznać, że to bardzo dużo. Ale idziemy dalej. Dokładnie w tym samym badaniu zaobserwowano również, że osoby suplementujące witaminę D mają aż o trzydzieści procent większe szanse na ustabilizowanie poziomu glukozy w swoim ciele. To jest kolejna niewiarygodna korzyść płynąca z prawidłowego poziomu witaminy D w naszym organizmie. I teraz jestem wręcz pewien, że w Państwa głowach wielokrotnie pojawiło się pytanie, w jakich ilościach przyjmować witaminę D, żeby osiągnąć satysfakcjonujący efekt terapeutyczny. Niestety, nie podam Państwu dokładnych dawek, ale nie dlatego, że nie chcę, ale przede wszystkim dlatego, że to zależy od tego, jak duży niedobór ma konkretna osoba. Zatem komuś z niewielkim niedoborem może wystarczyć dawka rzędu czterech tysięcy jednostek na dobę, z kolei z ciężkim niedoborem może być to dawka dziesięciu tysięcy jednostek. Mogę jednak Państwu zdradzić, co ustalili naukowcy, a ustalili oni, że stężenie witaminy D w naszym organizmie, które może realnie zmniejszyć ryzyko przeistoczenia się stanu przedcukrzycowego w cukrzycę, wynosi od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu nanogramów na mililitr i więcej. To oznacza, że w niektórych przypadkach konieczne może okazać się zastosowanie wyższych dawek niż te dawki rekomendowane, a to niesie za sobą pewne ryzyko. Jakie konkretnie? Drodzy widzowie, przede wszystkim musimy mieć świadomość, że wszelakie suplementy, a w tym suplementy z witaminą D, to nie są cukierki, które przy nadmiernym spożyciu co najwyżej zmuszą Państwa do częstszych wizyt w toalecie. W literaturze oraz badaniach naukowych opisywane są przypadki przedawkowania witaminy D, kiedy na przykład konkretna osoba suplementowała na przykład sto tysięcy jednostek międzynarodowych witaminy D na dobę przez kilka czy też kilkanaście miesięcy i sprawiła ogromne problemy swoim nerkom. Pamiętajmy, wedle obecnego stanu wiedzy dziesięć tysięcy jednostek międzynarodowych witaminy D na dobę to dawka wciąż uznawana za bezpieczną.
Być może jest to więcej. Tego nie wiemy, ale badacze oceniający suplementację w ilości dziesięciu tysięcy jednostek międzynarodowych na dobę uznali tę ilość za całkowicie bezpieczną. Więc operujemy faktami, a nie domysłami. Od razu uspokajam, że nie ma możliwości przedawkowania witaminy D wskutek ekspozycji na słońce czy też pozyskiwania jej ze źródeł pokarmowych. Ryzyko to pojawia się wyłącznie przy nieumiejętnym stosowaniu suplementów diety, dlatego też często podkreślam, nie należy rzucać się na mega dawki witamin, bo to nie są ani draże, ani cukierki. Pamiętajmy, wody nie pijemy wiadrami, suplementów nie przyjmujemy megadawkami. Ostatnio wśród producentów suplementów panuje moda, by do kapsułki włożyć jak najwięcej konkretnej substancji, po to, by przyciągnąć uwagę konsumentów. Niemniej jednak zawsze lepiej jest podawać regularnie, ale fizjologiczne ilości witamin w takim stężeniu mniej więcej jak występują w naturze, niż raz na jakiś czas bardzo wysokie dawki. Skoro zatem witamina D tak dobrze chroni przed rozwojem cukrzycy, odpowiedzmy sobie na pytanie, jaki mechanizm odpowiada za to, że witamina ta chroni przed rozwojem cukrzycy? Aby odpowiedzieć na to pytanie, standardowo posłużę się badaniami naukowymi. A możemy w nich przeczytać, że witamina D ma zarówno bezpośredni, jak i pośredni wpływ na różne mechanizmy związane z patofizjologią cukrzycy typu drugiego. Kluczowe zdania, o których warto wspomnieć, to po pierwsze stymulowanie komórek beta trzustki do wydzielania insuliny, a po drugie niwelowanie ogólnoustrojowego stanu zapalnego, który odpowiada w dużej mierze za występowanie oporności na insulinę. Mówiąc tak bardziej ludzkim językiem, witamina D po prostu pomaga naszej trzustce prawidłowo wykonywać swoją pracę i zwiększa wrażliwość na działanie insuliny w naszych komórkach. Do tego działa niczym kojący opatrunek na stan zapalny toczący się w naszym ciele. Drodzy widzowie, żeby była jasność, ten film nie ma na celu zniechęcić kogokolwiek do zaprzestania wizyt u lekarza diabetologa na rzecz witaminy D. Pamiętajmy, witamina D, choć jest szalenie ważna dla naszego zdrowia, nie jest magiczną pigułką, która niczym za dotknięciem czarodziejskiej różdżki wyleczy nas ze wszystkich chorób. I zawsze, ale to zawsze będę powtarzał, że w przypadku zaburzeń metabolicznych priorytetem jest zmiana codziennych nawyków, zwłaszcza stosowanie zdrowej, zbilansowanej diety oraz uprawianie aktywności fizycznej.
A jeśli ktoś chce się dowiedzieć, co dokładnie zrobić, żeby uchronić się przed cukrzycą lub też wspomóc jej leczenie, to polecam wpisać do wyszukiwarki YouTube hasło Marek Skoczylas cukrzyca, dzięki czemu znajdziecie Państwo całą serię moich filmów właśnie na ten temat. Jestem pewien, że niektóre z nich będą dla słuchaczy wielkim zaskoczeniem. A w trakcie omawiania dzisiejszego tematu obiecałem Państwu, że wrócę do niektórych wątków, dlatego jeszcze się nie żegnam. Teraz podzielę się z Państwem garścią praktycznych informacji na temat stanu przedcukrzycowego oraz witaminy D. Dlatego zachęcam do pozostania jeszcze ze mną przez krótką chwilę. Zatem, by wynieść z tego filmu pełną garść wiedzy, odpowiedzmy sobie na pytanie, w jaki sposób objawia się stan przedcukrzycowy. Wcześniej wspomniałem, że niektóre osoby mogą się z nim zmagać, nawet nie będąc tego świadomym. A wynika to z faktu, że stan przedcukrzycowy, zwłaszcza w swoim początkowym stadium, często daje subtelne, trudne do zauważenia objawy. Jednak czerwona lampka powinna zapalić się nam w głowie w momencie, gdy pojawiają się zaburzenia widzenia, większe zmęczenie niż zwykle, częstsze parcie na mocz oraz wzmożone pragnienie. Inne objawy, które powinny zwrócić uwagę, to zwiększony apetyt, kolejno powolne gojenie się ran, krwawienia z dziąseł, nawracające infekcje skóry oraz nagły przyrost lub też spadek masy ciała. Pytanie kolejne. Skąd bierze się stan przedcukrzycowy? Za rozwój tego stanu mogą być odpowiedzialne różne czynniki, a w tym głównie otyłość oraz siedzący tryb życia, zła dieta, występowanie cukrzycy w najbliższej rodzinie, zaburzenia lipidowe we krwi, ale także w przypadku pań przebyta cukrzyca ciążowa. Pytanie kolejne. Jakie badania wykonać, żeby stwierdzić albo też wykluczyć stan przedcukrzycowy? Takim podstawowym badaniem, na które może skierować Państwa nawet lekarz rodzinny, jest oznaczenie stężenia glukozy na czczo. Stan przedcukrzycowy stwierdza się w momencie, gdy poziom glukozy we krwi wynosi od stu do stu dwudziestu pięciu miligramów na decylitr. Kolejnym elementem diagnostyki stanu przedcukrzycowego jest doustny test tolerancji glukozy. To właśnie to niezbyt lubiane badanie, w którym wypija się nieprzyjemnie słodki roztwór glukozy. W jego przypadku o stanie przedcukrzycowym świadczy wynik mieszczący się w przedziale od stu czterdziestu do stu dziewięćdziesięciu dziewięciu miligramów na decylitr. A taką przysłowiową kropką nad i jest badanie hemoglobiny glikowanej, które wskazuje na stan przedcukrzycowy przy wyniku między pięć przecinek siedem a sześć i cztery dziesiątych procent. Pytanie kolejne. Skąd bierze się niedobór witaminy D? W końcu to od poziomu niedoboru uzależnione jest ryzyko przejścia stanu przedcukrzycowego w cukrzycę.
Najważniejszą przyczyną jest zbyt mała ekspozycja na słońce. Ja oczywiście podpisuję się pod tym obiema rękami. Idąc dalej, na tej liście możemy śmiało umieścić również niektóre leki, a w tym środki przeczyszczające oraz leki steroidowe. Prócz tego niektóre leki odchudzające oraz leki przeciwpadaczkowe. Co więcej, za deficytem witaminy D często stoją różne schorzenia, a w tym celiakia, choroba Leśniowskiego-Crohna, mukowiscydoza oraz najważniejsze, choroby nerek i wątroby. Dodam jeszcze, że jej niedobór często obserwuje się u osób otyłych oraz po przebytej operacji bariatrycznej. Następne pytanie. Czy przebywanie na słońcu wystarczy, żeby dostarczyć organizmowi odpowiednią ilość witaminy D? Tak naprawdę trudno jest jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ zależy to od wielu różnych czynników, w tym od państwa stanu zdrowia. Dostarczanie organizmowi niezbędnej ilości witaminy D właśnie za pomocą tylko i wyłącznie słońca jest jak najbardziej możliwe. Jednak musi być spełnionych co najmniej kilka warunków. Przede wszystkim warto wziąć pod uwagę, że w naszej szerokości geograficznej efektywna synteza witaminy D jest możliwa głównie w okresie wiosenno-letnim, czyli mniej więcej od maja do września. Co więcej, powinniśmy przebywać na słońcu między dziesiątą a piętnastą godziną, odsłaniając przy tym przedramiona podudzia bez aplikowania na nie wcześniej kremu z filtrem U V. Taka kąpiel słoneczna powinna trwać przynajmniej piętnaście minut. Dodam, ponieważ ma to duże znaczenie, że idealną sytuację do produkcji witaminy D mamy wtedy, gdy słońce nie jest przykryte za chmurami, a powietrze nie jest zbyt zanieczyszczone. I pytanie ostatnie. Co z solarium? Czy ono również jest skuteczne? Badania naukowe wskazują, że w pewnym stopniu tak. Niemniej jednak stanowczo odradza się tę metodę jako sposób na zastąpienie słońca w kontekście syntezy witaminy D, chociażby ze względu na zwiększone ryzyko rozwoju raka skóry. I w ramach zamknięcia tego punktu dodam, że wbrew powszechnym opiniom promienie słoneczne padające na naszą skórę przez szybę nie przyczyniają się do produkcji witaminy D w naszej skórze. Zatem nawet siedząc nago w słoneczny dzień w biurze, nie będzie darmowej witaminki D. Choć z drugiej strony może to nie jest aż taki głupi pomysł. Ale więcej nie powiem, bo słucha mnie żona. Dlatego na dziś z mojej strony to już wszystko. Dziękuję za Państwa uwagę. Jak zawsze zapraszam do następnego odcinka. Do usłyszenia.